Naszego chatbota stworzymy w aplikacji ManyChat, w której możesz tworzyć zarówno chatboty płatne, jak i darmowe. Żeby zacząć, wchodzimy na stronę manychat kropka com i tu na środku klikamy w niebieski przycisk Zacznij. Musimy teraz połączyć aplikację z prywatnym profilem na Facebooku, później opiszemy naszą organizację i ustawimy konto. Zaznaczamy checkbox, że wyrażamy zgodę na regulamin i politykę prywatności i klikamy na niebieski przycisk Zaloguj się z Facebookiem. Jeżeli jesteś już zalogowany na swoim koncie na Facebooku, zobaczysz teraz przycisk Kontynuuj jako. Klikamy na niego i przechodzimy dalej. Teraz musimy potwierdzić, że łączymy aplikację ManyChat z naszym fanpage'em. Następnie klikamy OK. Teraz musimy odpowiedzieć na kilka pytań na temat naszej organizacji i naszej w niej roli. Pierwsze pytanie to właśnie rola. Możesz wybrać opcję Inne i coś tutaj wpisać. Drugie pytanie dotyczy wielkości organizacji. Tutaj wybierasz spośród dostępnych opcji. Kolejne pytanie, Twój poziom zaawansowania. Możesz wybrać opcję początkujący, średnio zaawansowany albo ekspert. Ostatnie pytanie na tej stronie, jak dowiedziałeś się o aplikacji ManyChat? Wybierasz jedną z opcji, a następnie kliknij na niebieski przycisk Kontynuuj. Teraz musimy jeszcze utworzyć nasze konto w ManyChat. Wpisz nazwę konta, to może być na przykład nazwa Twojej organizacji albo fanpage'a. Kiedy to zrobisz, klikasz niebieski przycisk Utwórz konto. Musimy jeszcze odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących tego konta. Po pierwsze, czy będziemy używać tego chatbota realnie, czy chcemy tylko przetestować jego możliwości. Później, co najlepiej opisuje naszą organizację. Tutaj możesz wybrać jedną opcję z dostępnej listy. Kolejne pytanie, jakie wiadomości będziesz wysyłać za pomocą ManyChata? S M S-y i e-maile są płatne. W darmowej wersji możesz skorzystać z Messengera. Możesz też zaznaczyć opcję Jeszcze nie wiem. Ostatnie pytanie, czy zakładasz konto dla klienta? Zapewne nie, więc klikamy po prostu na niebieski przycisk Kontynuuj. Twój nowo utworzony chatbot jest już podłączony do fanpage'a. Teraz musimy zadbać o kilka ustawień, żeby chatbot nie odpowiadał Twoim fanom po angielsku. Żeby to zrobić, przechodzimy do sekcji Automatyzacje w menu po lewej stronie. Jeżeli nie widzisz tutaj menu domyślnej odpowiedzi i wiadomości powitalnej, w menu po lewej stronie przejdź do sekcji Ustawienia, następnie na liście znajdź Messenger i w tym miejscu możesz edytować wszystkie te trzy pola, dokładnie tak jak zobaczysz w dalszej części filmu.
Pierwszy element, który musimy sprawdzić, to menu. W tej chwili jest puste, więc możemy zostawić je bez zmian. Kolejna opcja, domyślna odpowiedź. Upewnij się, że to pole jest wyłączone. Znajdziesz tę opcję na górze. Domyślna odpowiedź to komunikat, który pojawia się za każdym razem, kiedy bot spotka się z czymś, czego nie rozumie. Na przykład kiedy twoi fani zadadzą jakieś nietypowe pytanie albo zrobią coś, czego nie przewidziałeś, ustawiając bota. Następna rzecz, którą musimy sprawdzić, to wiadomość powitalna. Ona też musi być wyłączona. Ta opcja, tak jak w poprzednim przypadku, znajduje się na górze, lekko po prawej stronie. Jeżeli wyświetli się błąd, wpisz jakąkolwiek wiadomość, naciśnij niebieski przycisk Opublikuj i wtedy przełącz, że wiadomość ma być wyłączona. Ostatnie miejsce, do którego musisz teraz zajrzeć, to słowa kluczowe. W tej chwili masz ustawione dwa automatyczne słowa kluczowe. Start i stop. Za każdym razem, kiedy ktoś wpisuje start albo stop, bot na to reaguje. Tych wiadomości nie możesz wyłączyć, dlatego musimy je przetłumaczyć. Żeby to zrobić, klikamy na nazwę. Teraz klikamy na górze po prawej Edytuj i musimy przetłumaczyć naszą wiadomość. Żeby edytować tekst, kliknij na pole z tekstem. Skasuj to, co już jest napisane i wpisz swoją wiadomość. Na przykład: cześć, tu automatyczny pomocnik, cieszę się, że chcesz być z nami w kontakcie. Jeżeli chcesz, możesz zwracać się do użytkowników po imieniu. Bot jest połączony z Facebookiem, czyli może rozpoznać imiona i nazwiska użytkowników Facebooka. Żeby użyć imienia albo innych danych osoby, która się do nas odezwała, musimy wykorzystać personalizację. Żeby to zrobić, najedź na to szare pole poniżej pola wiadomości. Na środku zobaczysz takie dwa nawiasy klamrowe z kropką w środku. Tutaj właśnie znajdziesz różne opcje personalizacji, między innymi imię i nazwisko. Ja w tej chwili wybieram samo imię i mogę wpisywać dalszą część mojej wiadomości. Możesz tutaj dodać także P S, żeby wypisać się z listy, wpisz słowo stop. Kiedy skończysz wpisywać swoją wiadomość, klikasz w niebieski przycisk w prawym górnym rogu Opublikuj. Nasze zmiany zostały zapisane. Teraz wracamy do wszystkich słów kluczowych. Żeby to zrobić, klikamy słowa kluczowe i wracamy na poprzedni ekran. W ten sam sposób edytuj wiadomość dla słowa kluczowego stop. Po kliknięciu na ten napis przejdziesz do edycji. Zwróć uwagę, że przy wypisie pojawia się więcej kroków. Pierwsza wiadomość to, czy na pewno chcesz się wypisać.
Po kliknięciu w przycisk pojawia się wiadomość Zostałeś wypisany i możesz znów się zapisać. I po kliknięciu w przycisk pojawia się wiadomość Znów się zapisałeś. Żeby edytować te wiadomości, po raz kolejny klikasz na górze Edytuj Flow. Po lewej stronie widzisz wszystkie kolejne kroki. Po kliknięciu na każdą kolejną wiadomość możesz ją edytować. Kiedy skończysz, klikasz niebieski przycisk Opublikuj i możemy przejść dalej. Jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać, to RODO, czyli ochrona danych osobowych. Korzystając z chatbota przetwarzasz dane osobowe. Dlatego warto po pierwsze dopisać ten punkt do polityki prywatności, a po drugie umożliwić użytkownikom łatwe zapoznanie się z tą polityką prywatności. Jeden ze sposobów, żeby informacje o danych osobowych były zawsze pod ręką, to wstawienie ich do menu naszego bota. Pokażę Ci teraz, jak możemy to zrobić. Przechodzimy do edycji menu w sekcji automatyzacji albo ustawienia, tak jak poprzednio. Klikamy na środkowe pole i dodajemy kolejny element. Kiedy klikniesz jeszcze raz na to pole, zobaczysz, że możesz zmienić tutaj treść. A następnie wybrać jedną z opcji. Po kliknięciu na ten przycisk otworzy się podmenu, zostanie wysłana wiadomość albo otworzy się osobna strona, na przykład właśnie z polityką prywatności. Jeżeli wybierzesz odpowiedź z wiadomością, klikamy na znak plus i tworzymy nową wiadomość. Na przykład cieszę się, że dbasz o swoje dane osobowe, tutaj możesz zapoznać się z naszą polityką prywatności. Następnie dodajemy przycisk, zmieniamy jego treść i wybieramy kolejną opcję. Możemy na przykład wysłać wiadomość albo otworzyć stronę. Jeżeli wybierzesz wyślij wiadomość, klikamy na to pole i uzupełniamy kolejną wiadomość. Kiedy skończysz, jak zwykle klikasz opublikuj i możemy wrócić do menu. Teraz klikamy jeszcze raz zielony przycisk Zrobione. Pamiętaj, że kiedy skończysz, trzeba przycisnąć niebieski przycisk Uaktualnij menu. Teraz zmiany zostały zapisane i każda kolejna osoba będzie mogła zapoznać się z informacją o danych osobowych.